My heart can't stop it. I find a way to block it. I go la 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 la. I go la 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 la.
Cześć i siema! Z tej strony Mateusz, a to kolejny film na moim kanale. Jeśli wam się spodoba, to oczywiście zostawcie pod nim łapęcję w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, a już zapraszam do odcinka. W dzisiejszym odcinku pogram sobie Euro Truck Simulator 2. Zrobimy dzisiaj drugie zlecenie. Znaczy, zrobiłem poza odcinkiem dwa zlecenia, takie strasznie małe, ale zrobimy. Pogadamy o dwóch sprawach związanych z odcinkami z Euro Truck Simulator 2. No i możemy przechodzić do rozgrywki. Mamy tutaj, jak widzicie, taką ciężarówkę. Będziemy wieźć kalafiory. Trasa taka niezła. Możecie zobaczyć sobie. Z Drezna do Pragi. No i możemy jechać w sumie. Więc no jedziemy. W dzisiejszym odcinku, jak mówiłem, dwie rzeczy po prostu do powiedzenia, więc ja jak będę jechał, to po prostu będę o tym opowiadał, mówił, więc okej. Niech on przejedzie, jedziemy w prawo. Pierwsza sprawa, chodzi tutaj o odcinek specjalny, ponieważ mam 100 subskrypcji. Bardzo wam za to dziękuję, że to 100 subskrypcji na kanale, bo motywuje mnie to ogromnie do nagrywania kolejnych odcinków. No i tak, będzie odcinek specjalny, jak był chyba na 50 subskrypcji. Był odcinek specjalny, wtedy był odcinek specjalny z drinków. Tak, z picia złych drinków. <laughs> No. Tak, będzie odcinek na 100 subskrypcji, jeszcze wam specjalny, jeszcze wam nie powiem, jaki to będzie odcinek, bo to by było za łatwo. Nie powiem wam jeszcze, więc będzie ciekawie. A druga sprawa to odcinki. Kiedy będą się pojawiały, o jakich godzinach, w jakich godzinach. To jest, myślę, że ciekawa sprawa dla was. No i ja to powiem później, więc kto chce się dowiedzieć tego, niech ogląda odcinek. On nie będzie długi. Trochę sobie pojeździmy, ale to nie aż tak źle, myślę, nie będzie. To jakieś małe ograniczenie. Okej, można jechać więcej. To tak, no to widzicie, jak sobie jedziemy po fajnych drogach. Jadą sobie tutaj pojazdy. Jedyne, co mi się nie podoba w Euro Trucku Simulatorze, to to, że drzewa mi się nie podobają i ogólnie tereny, które nas otaczają, są bardzo nieładne. Moim zdaniem to nie wygląda zbyt ładnie. Bo drogi i wszystko z tym związane wygląda świetnie i to jest, temu nie mogę zaprzeczyć, ale tereny obok wyglądają naprawdę nieładnie i no i nie wiem, mamy zielone światełko tutaj, że trzeba zwolnić.
No i myślę, że już powiem o tym po prostu, o odcinkach. Tak. Więc odcinki będą się pojawiały... Teraz mówiłem, że odcinki będą się pojawiały co drugi dzień. Ale obalam ten mit. O nie, nie mogę walnąć. Obalam to. Nie będą się pojawiały co drugi dzień, ponieważ mamy szkołę po prostu i trudno będzie nagrywać mi aż co drugi dzień. Aż, no nie wiem, dla niektórych to jest dopiero, no bo niektórzy nagrywają codziennie, no ale jednak ja mam te lekcje i nie jest tak łatwo mi nagrywać odcinków co drugi dzień. Więc myślę, że odcinki będą się pojawiały w tygodniu 2-3 razy. Myślę, że to będzie optymalne, bo więcej nie ma co. My sobie zjedziemy na lewy pas, no i no myślę, że nie ma więcej co. I godziny odcinków to myślę, że od godziny 14, jeśli skończę szybciej lekcję, do godziny, no myślę, że 17, no czasami nawet do godziny 17. No faktycznie, bo odcinki mogą się pojawiać nawet tak późno, więc myślę, że no zobaczymy, jak z tym będzie. Tak, jeśli chodzi jeszcze o Euro Trucka, to mam do Euro Trucka jeden dodatek. Jest to dodatek Special Transport, więc w którymś z odcinków na pewno zobaczycie, jak będziemy taki dodatek, jak będziemy takie zlecenie realizować. A to jest drugi odcinek z Euro Truck Simulator 2. My tutaj przekraczamy granice. Bardzo fajnie. Lubię te przekroczenia granic. No i to jest drugi odcinek z Euro Truck Simulator 2. Ja myślę, że poza odcinkiem nie będę robił zbyt dużo tras, ale szybko jedzie ten truck. Po lewej, ja go nie wyprzedzę, słuchajcie. Ja chciałem zabrać się za wyprzedzanie. Zaraz coś... Ojeju. Ile trzeba czekać, żeby go wyprzedzić. Myślę, że odcinek nie będzie trwał znowu za długo, więc po prostu przytnę wam go trochę. No jeśli tak, bo nie chcę nagrywać długich odcinków, bo potem ich nie ogląda, a to nie jest dla mnie korzystne. No i mamy ogólnie w tym momencie chyba na kanale ze 102 suby. Więc fajnie, naprawdę wam za to dziękuję. Nabijamy więcej subów. Oczywiście możecie subskrybować kanał, bo mnie to motywuje. Bardzo mnie to motywuje, słuchajcie, i mam nadzieję, że każdy z was w tym momencie to zrobi, bo naprawdę dużo osób nie subskrybuje, a mnie ogląda. Mamy dużo wyświetleń pod filmami, a nie tyle subskrypcji. Na pewno są osoby na tym kanale, które go oglądają, a nie subskrybują. A no tak nie wolno robić. Więc jeśli chcecie być na bieżąco, to oczywiście zasubskrybujcie z dzwoneczkiem.
A my tutaj sobie jedziemy drogą. Tam był ogólnie tunel, więc spoko. Będziecie mieć muzyczkę, więc będziecie mieć chyba trochę ciekawiej. Ja już ten odcinek w sumie drugi raz nagrywam, bo te dwa zlecenia, które wcześniej zrobiłem, miały być na odcinek. No ale nie wyszło, więc tak jest, teraz nagrywam. <laughs> My już zaraz dojedziemy do celu, więc ogólnie cała trasa na jeden odcinek i tak myślę, że będę robił. Nie za długie trasy i żeby na cały odcinek starczały. Jedziemy, jedziemy, a zostało nam do celu chyba 17 km tutaj mi pokazuje licznik. Po prawej stronie oczywiście na dole. Kamerkę będziecie mieć do góry, więc po prawej stronie góry. Więc okej. My tutaj nie wyprzedzamy, bo on wyprzedza, no. No nie, co jest w ogóle, widzicie to? A czy on zjechał dla mnie? To bardzo miło jak dla mnie, ale chyba nie. Bo on chciał wyprzedzić tego gościa, co jest po prawej. Widzicie go? Widzieliście go przed chwilę. Ale ja jechałem od niego szybciej i taki jest problem. <laughs> Dla niego chyba. To zjeżdżamy. I dojeżdżamy do miasta, do Pragi. My już w następnym odcinku myślę, że będziemy też kupować ciężarówkę. Albo w następnym, albo za jeden odcinek jeszcze. Z Euro Trucka oczywiście. Bo też co jest ciekawostką, niedługo pojawi się specjal na 100 subskrypcji, o czym mówiłem w początkowej części odcinka. I on pojawi się albo w następnym odcinku, albo za odcinki 2. Więc no to zobaczymy. Ale specjal pojawi się jednak szybko. Myślę, że nie będziecie na niego aż tak długo czekać, bo to jednak specjal. <laughs> I należy wam się to. Nie zdradzę wam jeszcze, o czym będzie, bo nie byłoby fajnie, <laughs> jakbyście to wiedzieli. A my już dojeżdżamy do celu. Zaraz będziemy. Tutaj pociąg jedzie. Mamy ciężarówkę drugą, my tutaj pojedziemy sobie wolniej trochę, bo nam się nie spieszy. Zaraz to skończymy, weźmiemy sobie... Nie będziemy brać punktów za zaparkowanie. No, bo nie ma po co w sumie. No i zaraz dojdziemy. Zielone światło, coś ciekawe. Ojeju, zahamowałem za mocno. Do lewa, dobrze, na żółty, na pomarańczowy. No nie, słuchajcie, nie zdążyłem. No nie, mamy czerwone światło przejechanie, bo było pomarańczowe, a ja nie zdążyłem, bo tam zahamowałem przejechać. No okej, no to widzimy się, jak już wyjedziemy z tego czerwonego światła. Mamy zielone, jej. Chwilę staliśmy, ale nie było tak źle. Teraz będziemy skręcać w lewo. I dostaniemy za tę misję chyba z 2000, coś około tego. W lewo.
No i jesteśmy. Jeszcze Enter, żeby zatwierdzić misję. Bierzemy, nie bierzemy. Pierwsza misja pomiń. No i okej. Misja zrobiona. Tutaj dużo nie dostajemy do XP, choć nie jest tak źle. Misja zrobiona chyba tam doskonale, nie wiem, jak to tam jest. No a to już będzie koniec odcinka, więc jeśli wam się spodobał, to oczywiście zostawcie pod nim łapencję. Suba na kanale z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Ja już dziękuję za oglądanie. Cześć!